Jestem w Muzeum Figur Woskowych. I taki piękny hol. Kolorowy. Przepiękny. W Paryżu oczywiście. Jestem w Paryżu w Muzeum Figur Woskowych. Ot. I wchodzę teraz. Ale kolorowo. A, cudownie. Proszę popatrzeć. Ile świateł. Ile luster. Ile posągów. I słoń na tym. I tu jakiś maharadża. Ależ kolorowo. Przepięknie. I dalej następna sala. I tu już są te postaci, figury odlane z wosku, przypominające kogo to, jakichś aktorów znanych. Się do mnie uśmiecha. Żeby były jakieś napisy, to byłoby dobrze, ale nie ma żadnych napisów. Pani to, o, jakie stroje ciekawe. Szkoda, że nie ma napisów. Ale jak żywe. Siedzę sobie przy stoliku. A tu plakat Belmondo z kamerą. A to rzeczywiście jak Belmondo wygląda z bliska. Ha, faktycznie Belmondo. <laughs> Przyszedł sobie.
Tylko że nie ma napisów. Czy są napisy? Są napisy? Trudno przeczytać. Trudno przeczytać. Pardon, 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 pardon. Aha, i teatr. Teatr. Cały. O, scena w teatrze. Proszę. Cały teatr. I scena w teatrze. I aktorzy. I przy okazji jakiś aktor.
Alors, vous êtes en famille, c'est-à-dire que... Ouais, mettez-vous à l'aise. Monsieur également, si on peut enlever le masque, comme ça, Et si on peut ranger appareil, téléphone, tout ça, comme ça, vous êtes bien à l'aise.
<laughs> Kto to idzie? No cieszę się, że mogę siebie sfotografować.
Ça, enchanté. Adam. Adam. Vous êtes frères tous les deux? Vous êtes les parents. Parfait. On se met au milieu, les garçons? Ouais.
I teatr, jaki piękny teatr. Z lożami.
Super. Monsieur, est-ce qu'on peut retirer totalement?
Mogę się tu odbywać normalnie przedstawienia. A tutaj jedna pani siedzi. O! <laughs> Jak żywa. Siedzi. A tu na scenie. Jak z kabaretu. Przepięknie. Gdyby nas słychać, jak śpiewa. Aha, z bliska można obserwować. <laughs> A jaka muzyka.
Może pan tylko mi potrzymać?
Quoi?
Tak potrzymać tylko mi. Nie. Kamerkę, tu.
Ah. Comment ça marche?
Oui, c'est bon, ça filme là, Ça filme, c'est bon.
Tu penses? Non, je vais prendre en photo là.
C'est bon, c'est bon, c'est bon.
Nickel.
Thank you, thank you. I na pięknej scenerii.